Cześć, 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 moi drodzy, witam was najserdeczniej w kolejnym odcinku z Minecrafta. Oczywiście z moim ulubionym szwagrowym królem zielonym Palionowa Królej.
Cześć wszystkim!
Cześć, ale haha, dzień dobry! Król, jak ci mija ten piękny dzień? Jezus, jaka dobra dzisiaj pogoda jest. Szwagier, jak ci mija dzień? Jest pięknie? Jest pięknie, czy jest smutno?
Mija?
Szwagro?
Powiedz mi, powiedz mi coś na ucho.
Co? Halo? No co? Co?
<laughs>
<laughs> Nie, to źle wygląda. Moi drodzy, na ekranie trzech ostatnich obserwujących z Instagrama. A chcecie się pojawić, to wbijajcie na Instagrama. Pierwszy link oczywiście jest w opisie, więc szybciutko wbijajcie, zostawcie też suba, bo lecimy do stu tysięcy subskrypcji. No i łapę oczywiście. Macie na te wszystkie czynności czas, dopóki nie wyrzucę trzech chlebków do góry. Raz, dwa, trzy! Ale zabawa chlebkami, moi drodzy. Podnosimy, podnosimy jedzenie, idziemy do króla. Król, gdzie jesteś?
Jestem tutaj, ja odwiedziłem już mojego tatusia.
O nie, ale idziesz z tym debilem. Stary!
Tatusia. Ej, co to jest?
Stary! Ej! Co ty zrobiłeś?
<laughs>
Co, co, co?
Co to było?
Co się stało?
Co to,
Co to miało być?
No nie.
co to ma być?
Co to miało być? Co to miało być, tata podłoga paliona? Co to miało być za świrowanie tutaj, za
No.
No.
obelganie, obelganie twojego syna?
No, on mnie zabija, on mnie zabija.
Czemu go... Ale ty nie, nie możesz, nie możesz go zabijać,
Nawet ci nie dotknąłem.
Co ty robisz?
nie, ale nie możesz go zabijać, nie zabijajcie się, co to jest za patologiczna rodzina?
Zabił mnie, zabił mnie, o, zabił mnie.
Szwagier, szwagier, ale...
Za...
Um, a, szwagier, to jest patologiczna rodzina, jak tak robisz, nie możesz tak robić, rozumiesz?
Widziałeś? Mówiłem, że on mnie zabija. Mu...
Rozumiesz to?
Ale ja, ja mówiłem, że... Ale, ale
Chodź tu, tata Paliona,
Nie
widziałeś na własne oczy.
chodź.
możecie, no nie możecie.
Tata Paliona.
Widziałeś na własne oczy, kto zaczął. Widziałeś na własne oczy.
Ale no dobra, no koza... Dobra, niech ci będzie, kozaczu. Chodźcie, bo słuchajcie, jest smutna rzecz. Nie wiem, czy wiecie, ale nie ma, nie ma dwóch osobników.
No!
Ej, no, widziałem to, widziałem to, stop, nie.
No widzisz? Nie, widzisz? Widziałeś?
Jak jeszcze raz tak zobaczę, to idziesz do psychiatryka. A wy we dwóch zaraz pójdziecie, bo jeden...
No, no, dobra, dobra.
Kurde, Paweł, Paweł.
Bo on mnie atakuje, mam dwa serca.
Ogarnij się, ogarnijcie się.
Jestem na wycieńczeniu.
Kurde, Palionowy i tata Paliona. Ogar.
Dobra, dobra, no, już.
Zobaczcie tutaj, co tutaj pisze. Poszukiwani, wykrzyknik. Tościk i Milkacz. Ale dlaczego oni są poszukiwani, szwagier? Widziałeś ich ostatnio gdzieś?
Co?
Nie, ja ich nie widziałem od miesiąca.
W ogóle nie, czekaj, czekaj, czekaj. Tata Paliona, co sądzisz o tej dziewczynie tutaj? O tej głowie?
Tutaj?
No.
Hmm.
<laughs> O, znaleźli się! Nie są poszukiwani!
<laughs>
<laughs> Nie musimy szukać. Dzień dobry. Milkacz przez dwa, co tam u ciebie, Milkacz?
Kręciłam nogę.
<laughs> O nie, najgorzej. A u ciebie Tościk, jak tam Tościk, tostownik? Buła, Bołson. Jak tam?
Nie mów tak na mnie! Nie jestem Buson!
Dlaczego nie jesteś Bołson?
Mów do mnie Szczypson.
<laughs> Szczypson? Nie, Bołson. <laughs> Dlaczego nie jesteś Bołson?
Na niego się mówi tak. Buson!
<laughs> Dobra, odłóżcie te głowy, słuchajcie, ja słyszałem, czytałem wasze komentarze, moi drodzy, i podobno oni są i w Endzie, i w Netherze, także dzisiaj się tam udamy i będziemy ich szukać razem, no zielona ekipa dzisiaj, tak? Zielone, zielone stwory, dwa ogóry, jedna żaba, tak?
Zielony?
No, dopasowałem się do nich, no, ale kurde, szwagier, naprawdę.
Gdzie zaczynamy? Gdzie zaczynamy imprezę?
Słuchaj, no, idziemy najpierw do Netheru, co ty na to? Pójdziemy sobie do diabła, chodźcie, chodźcie, bo już dawno nie byliśmy swoją drogą u diabła, więc pójdźmy do diabła. Szwagier, przestań kurde atakować cały czas, bo robisz cały czas to samo, ale cały czas to samo robisz, szwagier, kurde, atakujesz go bez sensu.
O, on no, pół serca mam! Pół serca! Ale, ale to on! Ale ty nie widzisz, widzisz, że on zaczyna ciągle.
Nie! Kurde, szwagier, ogarnij się.
Nieprawda.
Ej, jak...
Co?
Dobra, dobra, chodź tu, chodź tu.
Ogarnij się. O, o kurde, o kurde. Szwagier, przepraszam, nie chciałem tego zrobić, przysięgam.
I kto zaczyna? Deyv zaczyna.
Szwagier, szwagier, ale nie, szwagier, ty musiałeś mieć pół
Deyv mnie zabił.
Co ty robisz?
serduszka, bo ja miałem, zwykły hit to był.
Deyv mnie zaczął, no i zarąbiście, że Deyv mnie zabił, no.
Nie. <laughs> Chodźcie, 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 idziemy do piekła, do portalu, bo tam jest gdzieś tościk. Będziemy dzisiaj, idziemy na poszukiwania. Dzisiaj są wielkie poszukiwania e, tostownikowej buły i Mirkacza przez dwa A.
No najpierw do Netheru.
Ta, najpierw Nether, później jakoś musimy End znaleźć, z tego co wiem, to nie gdzieś w tamtą stronę, więc może się, moi drodzy, uda.
Czekaj na mnie, czekaj na mnie.
Oj, dawno, dawno tutaj nie byłem, dawno, moi drodzy, tutaj nie byłem.
Czekaj, dam ci tutaj prezent, prezent dam.
Szwagier, szwagier, zapraszamy, chodźcie tu.
No ja się palę.
Rodzina Zielonych Ogórów, zapraszam.
Idę, idę, idę.
Zobacz, ej, bo ty jeszcze tego nie, ty on tam jeszcze nie był. Stój!
No nie, co to jest?
Zanim tam wejdziesz, zanim tam wejdziesz, czekaj.
Ej, patrz na jego nick, patrz na jego nick. Daj na shifta.
Ej, lol, co jest, jak wygląda fajnie. Ej, co ty zrobiłeś tam, ty, kurde. Nie rób tak, nie rób tak, szwagier.
No on się nie pali, bo ma koksa zjedzonego jak zwykle.
A, bo wy znowu te jabłka zjedliście. A ja też mam w ogóle jeszcze te jabłka z poprzedniego odcinka. Dobra, wbijamy.
Co to jest? Pomocy!
Wbijamy, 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 lecimy do piekła! Dobra, jestem, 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 jesteście tu?
Pomocy!
Jakie pomocy?
Szwagier, jesteś tu? Szwagier, dobra.
Jestem, jestem.
Jesteś, dobra.
Cześć.
Elo! Słuchajcie, dzisiaj nasza misja to znaleźć tosta. Ile ja się będę jeszcze palić? Kurde. Co ty zrobiłeś? <laughs> O nie, on tam spadł! On tam, <laughs> on tam spadł! Nie rób mu, no nie rób mu już, kurde. <laughs> Dobra, zielone ogóry, proszę się ogarnąć. Dzisiaj szukamy tosta, to nie jest szczęśliwy odcinek. No szwagier, kurde szwagier,
Ej, straciłem, straciłem wszystkie itemy, skąd?
Ja też dostałem.
szwagier, ogarnij się, szwagier, to koniec.
Nie mam itemów, czemu mnie zabijasz?
Szwagier, ogarnij się, ogarnij się, szwagier. Nie możesz go spychać, nie możesz go spychać.
Czekaj, czemu ja? Czemu ja mam się ogarnąć?
No bo się za...
Poczekaj, Deyv, pomóż mi.
<laughs> On sam spadł, on sam spadł.
Pomóż, pomóż mi tam zejść.
Nie mogę. No ale, ale po co ty tam masz iść? Po co ty tam masz iść?
Itemy, moje itemy tam są.
Masz tam wszystkie przedmioty, stary, co ty gadasz? Dobra, no to pójdziemy, zaczniemy, moi drodzy, poszukiwania od tamtej strony.
Tak.
Może znajdziemy tosta przy okazji, bo tost jest z tego, co wiem, uwięziony właśnie tutaj. <laughs> Jezus święty. Nie zabijaj go!
Ej, masz coś tego.
Nie zabijaj go, kurde!
No bo mi tu wejść.
Ej, przeżył! Ej, ale świnie go zabiły chyba, bo te świnie są złe. Dobra, szwagier, my tam nie zejdziemy, nie ma jak tam szwagier zejść, naprawdę.
No jak mam zejść? Deyv pomocy!
Straciłeś wszystkie itemy, straciłeś wszystkie itemy, stary. Nie odzyskasz już tego, no nie ma jak tam zejść.
Odzyskam.
Nie, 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 nie można teraz. Czekaj, czekaj, czekaj.
Odzyskam.
No jak ty tam, no nie odzyskasz tego, jest koniec, stary.
Odzyskam.
No jak ty to zrobisz? Czym ty to kopiesz? Ręką!
Nie rób, bo stary spadać na mnie.
Co ty robisz? Te, ale czekaj, patrz, przeżył, przeżył. O, ale, ale, ale wskoczył, ale wskoczył.
Czekaj, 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 czekaj. Ej, Paweł, Paweł, chodź tu.
O, o, Deyv, kop to!
<laughs> Co ty robisz?
Kop, kop!
Kopię.
Ej, Paweł, za tobą. Tutaj, ej, synu, synu, za tobą.
Co to jest?
No twoje przedmioty.
Co ty robisz? Jak to?
No bo ja tu zeszłem już.
Ja! <laughs> Jak to jest możliwe? Jak to jest magik? Ej, Ej, twój, twój stary ma dostęp do jakichś tajnych technik.
Poczekaj, Bo się posikam.
Kurde, co ja gadam w ogóle, tajnej technik.
No weź moje itemy, staruszek.
<laughs> Ej, dobra, ale my tu przyszliśmy szukać Szczypsona, a nie bawić się twoimi itemami. Co ty robisz, szwagier? Kurde, nie zamykaj mnie tutaj.
No on mi, on mi chce moje itemy podarować.
Dobra, możesz tutaj przyjść, tata podłoga paliona, czy nie możesz?
Już, już idę. O nie!
Jezus święty, co za debil. <laughs> Czekaj, tutaj muszę ci więcej miejsca w takim razie zrobić, skoro ty już tutaj takie magiczne sztuczki robisz.
Bardzo bym prosił.
O, proszę bardzo.
O, dziękuję.
Daj mi itemy.
Dobra, chodźcie tutaj.
O ty
Mamy szukać dzisiaj
Nie!
świnie!
tosta! Może święty, ogarnij się, szwagier!
Ale on, on mi, on mi itemy zabrał.
Kurde! Przestańcie! Koniec.
No jak itemy?
Idziemy szukać, idziemy szukać tosta.
Tam!
Słuchajcie, dzisiaj jest taki czas, żeby znaleźć tosta. Musimy go znaleźć, bo jak go nie znajdziemy dzisiaj, no to giga przypał. Ale czekaj, gdzie jest w ogóle portal? On chyba w drugą stronę był ten portal.
No wszystkie itemy mi zarąbałeś.
Dobra, chodźcie tutaj, patrzcie, jestem tutaj. Ej, pomóżcie mi.
Ja też jestem, tylko szukam moich itemów.
Pomóż, świnie!
Już, już!
Stary!
O cholera!
Jezus święty, gdzie tutaj jest tost? A, idą na mnie, weź to, kurde,
Ja cię
O!
weź to! Weź to!
Oddaj mi, oddaj mi ja!
Weź to! O kurde! O kurde! Ej, dobra, jest przypał. Dobra, żyję. Muszę zjeść koksa, kurde, bo nie przeżyję.
Zabiłem, zabiłem. Staruszek, oddaj moje itemy!
Dobra, mam założoną zbroję, dobra, jest git, teraz już jest git.
Już, już, oj!
Dobra, moi drodzy, damy radę, damy radę. Tego prosiaki, kurde, głupie. Dobra, o, dobra, macie itemy, super, odzyskaliście swoje itsy. Kozak, kozak, kozak.
No.
Dobra, teraz tak, poszukiwania tosta.
Super, no i teraz, teraz mogę grać, okej? Teraz mogę grać, dobra.
Poszukiwania, poszukiwania tosta.
No tylko oddaj mi moje.
To nie jest moje.
Poszukiwania tosta, moi drodzy, gdzie jest tost?
Zbrojka.
Szukajcie tosta, on gdzieś tutaj musi być.
Hmm, zielony wytrzymałości.
Tost musi być gdzieś w piekle. Ja wiem, że on gdzieś był blisko chyba portalu, nie wiem. Piszcie w komentarzach też, gdzie może być Szczypson, bo nie obserwuję niestety, co to jest.
Ej, patrz, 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 Dave, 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 Dave. Patrz.
Karzeł. Co ty zrobiłeś? Przecież on ci nic nie zrobił jeszcze, stary złego.
Jak to robię?
Dlaczego go zabiłeś w ogóle? Czemu ty to uczyniłeś? Dla dlaczego? Dlaczego, szwagier?
Nie, ja go dotknąłem go.
Szwagier, ale kurde... E, wytłumacz się.
Nigdy tu nie byłem.
<laughs> Dobra, idziemy stąd.
Ja cię kręcę.
Tutaj... Nie, nie, gdzie jest to? Chodźcie do portalu. Musimy jakoś trafić do portalu.
Nie, nie rób tego.
Dobra, go do portalu. A gdzie wy jesteście?
A ty poszedłeś, ty poszedłeś do góry?
Dzieci! Nie, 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 chcę iść do góry, bo u góry jest portal. Musimy iść od portalu jakoś chyba, nie? No bo tutaj tosta nie będzie chyba, nie wiem, nie wiem. On chyba nie był w ogóle w takim miejscu, czekaj. Tu jest jakieś wyjście do góry?
Ja nie wiem, jak tam wejść.
No właśnie, to jest problem. Po co my tu schodziliśmy w ogóle? Po co, po co my tu, szwagier, zeszliśmy? Powiedz mi to, wytłumacz.
Bo mnie stary zrzucił z moimi itemami.
No ale to...
Co? To ty mnie zrobiłeś.
Kurde, wasze debilne rodzinne problemy nie powinny tutaj ingerować w rozwój tego odcinka.
<laughs>
<laughs> Dobra, słuchajcie, musimy się jakoś dostać, musimy się jakoś dostać na nasz świat, dobra.
Ja jestem...
Moi drodzy, krótkie cięcie i widzimy się na naszym świecie. Słuchajcie, poszukiwania tosta, no nie udało nam się. Przeszukaliśmy trochę netheru, ale nie wiem, gdzie on jest, naprawdę. Musicie pisać w komentarzach. Teraz idziemy po e, Milki do Endu. Może tam nam się uda troszeczkę liznąć tajemnicy, dobra.
Dobra.
Jezu, wiesz, kiedy tam byłem ostatnio? Ja rąb.
Kiedy, kiedy, kiedy? Kiedy? Byłeś w Endzie kiedykolwiek w ogóle? Byłeś?
Za
Tutaj nie!
Czekaj, a gdzie jest w
Ej,
Trzy
ogóle E?
ja jeszcze tutaj nie byłem w endzie, czekaj.
razy.
Z tego co pamiętam, yy, do endu szło się w tamtą stronę, bo tą komnatę to ja tam odkryłem, tylko ja to po prostu już ten, nie, nie wchodziłem do niej, więc czekajcie, chodźcie za mną. Ja będę prowadzić do tego endu.
Ej, będzie ciężko będzie ją znaleźć chyba, nie?
W ogóle jest noc, no będzie ciężko, no będzie ciężko, zdaję sobie z tego sprawę, szwagier, ale słuchaj, musimy, bo to jest nasza koleżanka jednak, tak, nie możemy jej zostawić w potrzebie.
No tak, tak.
Więc trzeba tutaj pójść do endu i chociaż wykazać tutaj, wiesz, tak troszeczkę empatii i znaleźć, spróbować ją znaleźć, bo wiem, nie będzie łatwo. W ogóle ja sobie założę jak samą zbroję, nie jakąś żelazną, kurde, co to jest za syf w ogóle?
No, najlepiej.
A nie!
Oj, profesjonal.
Elo! A ty? Tata Paliona? Co ty za wiochy tutaj robisz z tą, kurde, z tymi szelkami?
No, mnie nie stać, no ale...
Ta, a jeszcze niedawno w Netherowej biegałeś, kurde.
Nie!
Nie, mi się coś wydaje, że ty kantujesz, nie?
Właśnie, no, właśnie.
To jest kanciarz, moi drodzy, on kantuje, on nie jest fair. Dobra, czekajcie, gdzie to się szło? Tam chyba, do... <laughs> Spokojnie, spokojnie, Z, to w tamtą stronę na sto procent, bo to musi być taki biom, pamiętam.
<laughs> Tak, na sto procent, na pewno.
No, na pewno, na pewno, patrz, przejdziemy tutaj, idziemy na prawo, za tą górę, żeby na górę po prostu nie wchodzić, będzie szybciej, dobra. Przejdziemy tutaj, lecimy do endu, moi drodzy. E, prosta piłka, prosta piłka, trzeba znaleźć Emilkacza dzisiaj. Jak nie znajdziemy dzisiaj Emilki, no to będę naprawdę zły już na siebie, bo tosta, tosta nie ma.
Ej, co to ma być ta zapaliona?
Ej, gdzie wy jesteście, kurde, gdzie wy jesteście? Ja tu już idę sam.
Co? Aha, ojeju, nie widziałem was.
Gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście, kurde? Ja was zgubiłem, gdzie wy poszliście? Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
Czekaj, ty...
Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
Ta, ta, ta kantuje, wiesz?
Co ty tam ty, synek?
Gdzie, a co? A co on zrobił? Gdzie, gdzie jest tata?
Kantuje, latał sobie, latał se.
Jak? Przecież on nie jest w stanie, on tylko z tą torpedą może latać, z tym tym przecież, dobra.
Jak lato?
No ale to, to takie latanie to jeszcze możemy uznać niby, no dobra, niech mu...
To by się coś myli, synek.
Może...
Niech mu będzie, dobra. I gdzieś tutaj, gdzieś w tym miejscu, gdzieś w tym miejscu, gdzieś w tym miejscu jest portal.
Się się do tego trafi.
Szukajcie, szukajcie, to jest gdzieś tutaj. To jest na pewno gdzieś tutaj. Kurde, byłem tutaj ostatnio. O! Jest, patrz, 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 jest X, patrz, widzisz?
Nie stało.
Ale zauważ, jest X i wbijamy do endu, wbijamy do endu.
Ska?
Nie,
Ska?
Wchodźmy. O kurde, nie!
niemożliwe.
Jezus, zrobiłeś!
Ej, żyję, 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 zażyjecie też. Normalnie, schodź, żyję.
No, na pewno?
Co? Czekaj, nie, ja nie wiem.
Tak, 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 tak. Tylko musisz mieć buty, musisz mieć... O kurde, dobra, żyjesz.
O nie!
Dobra, nice, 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 dobra.
Dobra,
<laughs> Czemu ty się znowu palisz? Dobra, wbijamy, wbijamy do endu. No nie pal go, kurde, dobra, dawać do endu.
nie,
Dobrze, że masz tego koksa, bo bez tego to byś nie przeżył.
Jaka schiza, ej, nie!
Jazda! O kurde, jesteśmy w endzie. To jest może... No nie!
o nie, proszę, tylko nie to!
<laughs> No nie! <laughs> Nie.
Proszę, pomocy, nie rób tego, nie rób!
Dlaczego go znowu zabiłeś? Kurde, dlaczego go znowu zabiłeś? Szwagier, no nie ogarnij się w końcu.
Ale nie, nie, to nie na tym polega, wiesz o co chodzi. Bo to...
Ej, w ogóle ja jestem ciekaw, czy tutaj jest, jest jeszcze smok, czy już Emilia go zabiła, bo skoro była w endzie tutaj uwięziona, no to już pewnie miała starcie ze smokiem.
Nie, zabity. Ale wiesz o co chodzi, Dave, bo sytuacja wygląda następująco.
O co chodzi? O co chodzi, szwagro?
On...
O nie, proszę, tylko nie to.
On
Szwagier, o co chodzi, szwagro? O co, o co tutaj jest?
on specjalnie, on specjalnie staje na krawędzi, żeby go zabić.
Nie, nieprawda, ja tak... O nie, pomocy!
<laughs>
Cios!
Jak poleciał chłop, nie mogę.
Ja przeżył, przeżył.
Dobra, moi drodzy, ej, co to jest, szwagier, ty? Ej, szwagro, co to jest za fontanna? Tego, to takie coś jest, takie coś jest w endzie?
Złota fontanna?
W ogóle nie ma chyba czegoś takiego w endzie, nie?
Nie, złota nie ma, nie ma.
Czy... Nie, no czekaj, czekaj, czekaj. Boże, co to jest w ogóle? Jak to wygląda? Czekaj, to jest jakieś wejście do góry? Ale jest coś w środku? Nie ma chyba nic w środku, ale to jest ze złota w ogóle całe, ty, co to jest?
Co tu się dzieje?
Fontanna zwykła.
Dobra, nie, nie wiem. Ej, smoka nie ma, smok jest zabity z tego co widzę, bo są nawet porozstawiane te...
Dobra. Bieremy to złoto.
te...
Zostaw to złoto!
<laughs> Będziesz to zbierać teraz?
Ja nie mogę.
No nie gadaj, że to będziesz zbierać.
Oczywiście, że tak.
<laughs>
Materiały,
Ja.
Nie, nie mogę, co za Żyd.
materiały.
Dobra, no to... <laughs> Dobra, no to... No to zbierajmy w takim...
Taki powalony.
Ale nie przyszliśmy tutaj po to. Szukajcie Milki, ona gdzieś tutaj jest podobno.
Dobra, ja wolę złoto, ja wolę pieniądze od jakiejś Milki.
Ja wierzę swoim... Nie, chodź szukać, chodź szukać.
A!
Ja rozmawiałem z moimi widzami.
Ej!
Co?
Ej!
Co, szwagier, co?
<laughs>
Co zrobiłeś, szwagier? Gdzie ty jesteś? Szwagro! Szwagro, gdzie jesteś?
Nie posikam! Mam końcowe napisy.
Gdzie ty jesteś, szwagier? Nie, ty wszedłeś tam, Boże, nie gadaj, dobra, dobra.
Mam końcowe napisy pomocy.
Nie, to musisz jeszcze raz, musisz jeszcze raz tutaj jak najszybciej wejść.
Ej, co ma...
Przewiń, przewiń, przewiń i wejdź tutaj jeszcze raz jak najszybciej. Dobra, czekaj. Jesteś? Dobra, git, git, git. Tutaj gdzieś, tutaj gdzieś może jeszcze coś być. Poczekaj, szukajcie, szukajcie jakichś rzeczy. Ej, szukajcie jakichś rzeczy takich dziwnych, czekajcie, żeby tutaj może jakiś ślad taki chociaż.
Miejsce tam, czekaj, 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 czekaj.
Ty, co to jest?
Ej!
Ty, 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 ty.
Dobra.
Domek? Domek, ale on jest, czekaj, wbijamy, wbijamy, wbijamy do środka, czekaj, czekaj, ty, no nie, wy się znowu zabijecie, kurde.
Nie, proszę, nie rób tego, nie rób tego.
Ej, w tym domku nic nie ma, ej, chłopcy, chodźcie tutaj.
Ej, ale takie, takie coś się respi?
No chyba nie właśnie, czekaj, może to jest właśnie dom od Emilii. Ej, może ona tutaj mieszka po prostu teraz, patrz.
Zostawmy jakąś wiadomość.
To jest łóżko czarne, czekaj, łóżko.
Ale tu nie ma jak żyć, stary, bo tu nie ma rzeczy.
Nie no, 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 da się przeżyć, da się tutaj przeżyć.
Zostawmy wiadomość, zostawmy wiadomość.
Zostaw <laughs> jaką wiadomość? To ty, dawaj ty napisz jakąś wiadomość.
Ja...
Nie no, kurde, nie rób tego znowu!
A proszę, nie.
On nie przeżyje takich rzeczy, kurde, dlaczego go ciągle zabijasz? Dobra, tata Paliona, tata Paliona, masz tabliczkę, gdzie ty jesteś?
Uj, nie.
Tata Paliona?
I to tak gdzieś u góry jest.
U góry jesteś? Dobra, no to piszę, tata Paliona, masz tabliczkę, ty napisz wiadomość, napisz ty, napisz ty, tata Paliona, napisz wiadomość.
Ale ja ci, ja ci coś powiem, deyv.
Dobra.
Co, co mi powiesz, szwagier?
Mamy.
Nie da się go nie zabijać.
No nie da się, no, no już nie, kurde. Czekamy siedemnastego elo, no dobra, no do siedemnastej mam nadzieję, że ona się znajdzie, no nie wiem, zobaczymy, moi drodzy, no. Albo do siedemnastego do piątku, nie wiem, nie wiem, dobra.
Do siedemnastu. Do siedemnastu.
Chodźcie, chodźcie, idziemy stąd, no i wracamy do świata, no nie ma, moi drodzy Emilki, naprawdę staraliśmy się dzisiaj ich znaleźć, ale ja nie wiem, gdzie oni są, naprawdę, to jest problem, jeszcze szwagier cały czas zabija starego, no nie da się współpracować z tymi flakami.
Ja nie, za, nie dotykam go, on sam spadł.
Nie da się, nie da się po prostu, dobra, wracamy, a w ogóle patrzcie, ej, ja skończę grę? Skończyłem? Nie. Normalnie mnie dało, nie miałem też napisów końcowych. Jestem normalnie u siebie w domku na łóżeczku. Dobra, chodźcie też tutaj. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka.
Już.
Czekaj na mnie, chcę razem pożegnać.
No to chodź, kurde, szwagier, no to szybko, szybko, czekam, szwagier,
Jest.
Ja też chcę.
jestem w domku. Jestem w domku, szwagier. Szybko, szybko wbijaj tutaj, bo pożegnanko musi być przy tobie, szwagier, chodź.
Ej,
Tutaj tu niestety nie znaleźliśmy ich, moi drodzy, dzisiaj, ale mamy chociaż ich głowy, no chociaż tyle.
Stary, stary coś tam w tle gada. <chuckles>
Walić go, walić go, dobra. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, subskrybujcie ten kanał, bo lecimy do stu tysięcy, więc jeżeli jeszcze tego nie robisz, zasubskrybuj ten kanał. Widzimy się oczywiście jutro o godzinie dziewiętnastej. Do zobaczenia, pa pa!
Do zobaczenia!
Elo!